Czy Bóg mnie, wierzącego w Jezusa Chrystusa, naprawdę kocha? Czy mogę czuć się bezpiecznie, pomimo tego, że czasami zawodzę? Czy mogę czuć się bezpiecznie nawet wtedy, kiedy niestety jako człowiek wierzący z różnych powodów popadnę w grzech, w słabość? Jak na to mam odpowiedzieć? Czasami mogę mieć z tego powodu naprawdę głębokie problemy. Czasami mogę nawet żyć w przekonaniu, że Bóg się ode mnie odwrócił. Warto jest zawsze sprawdzać, co Boże Słowo ma do powiedzenia w tej czy innej sprawie, a w tej konkretnej jak najbardziej, ponieważ to jest niezwykle ważna sprawa. Najpierw sięgnijmy do rozdziału 5 listu do Rzymian i czytamy od 6 wersetu. Wszak Chrystus, gdy jeszcze byliśmy słabi, we właściwym czasie umarł za bezbożnych. Rzadko się zdarza, że ktoś umrze za sprawiedliwego. Prędzej za dobrego gotów ktoś umrzeć. Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Tym bardziej więc teraz, usprawiedliwieni krwią Jego, będziemy przez Niego zachowani od gniewu. Te cztery wersety Bożego Słowa mówią nam kilka bardzo ważnych rzeczy. Po pierwsze, dowiadujemy się, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, to Chrystus we właściwym czasie umarł za nas bezbożnych. Tu nie zapisano, że Chrystus umarł za wszystkich grzeszników, bo to nieprawda. Umarł za kogo? Umarł za tych, którzy są usprawiedliwieni Jego krwią, jak mówi 9 werset. Jeśli więc jesteśmy usprawiedliwieni krwią Jezusa Chrystusa, to pamiętajmy, że ta śmierć nastąpiła wtedy, kiedy jeszcze nawet nie istnieliśmy. Ale również można powiedzieć, że ona nastąpiła wtedy, kiedy jeszcze byliśmy grzesznikami, daleko od Boga, daleko od Boga. Zdarza się, chociaż bardzo rzadko, że ktoś umiera za sprawiedliwego.
Częściej ludzie gotowi są umrzeć za kogoś, kto jest dobry. Ale Bóg w miłości swojej zdecydował o śmierci Chrystusa jeszcze wtedy, kiedy byliśmy grzesznikami. To znaczy ani nie byliśmy sprawiedliwi, ani nie byliśmy dobrzy. Byliśmy po prostu potępieni, godni tego, żeby raz na zawsze zostać pognębionymi. Ale Bóg zupełnie inaczej, zupełnie inaczej z nami postąpił. Jeśli bowiem będąc nieprzyjaciółmi zostaliśmy pojednani z Bogiem przez śmierć Jego Syna, to tym bardziej, będąc pojednani, dostąpimy zbawienia przez Jego życie. Jako nieprzyjaciele Boga, wrogowie Boga, zostaliśmy przez krzyż Golgoty, przez śmierć Jezusa na krzyżu Golgoty pojednani z Bogiem. Pamiętajmy ciągle o tym, można powiedzieć, niezwykłym zjawisku miłości. Z jednej strony wrogowie, a z drugiej strony miłość. Miłość, która doszła aż do krzyża. Aż do krzyża. Kiedy to działo się? Wtedy, kiedy byliśmy absolutnie poza Chrystusem. Jeśli więc Bóg w krwią Jezusa Chrystusa zdecydował się nas oczyścić i przyjąć jako swoje dzieci, to pomyślmy, czy tenże Bóg będzie nas teraz od siebie odtrącał? Wtedy, kiedy nam się powinie noga? Wtedy, kiedy nam się przydarzy taki czy inny grzech, taka czy inna słabość? Czy ten, który nas przyjął wtedy, kiedy byliśmy pełni brudu, po to, aby nas oczyścić, teraz, kiedy jesteśmy oczyszczeni, będzie nas oddalał od siebie? Owszem, zdarza się, że diabeł przychodzi, aby kłamać, oszukiwać i wmawiać nam, że jesteśmy niegodni, że oto właśnie tym, a nie innym czynem doprowadziliśmy siebie do kompletnego upadku. Tak to się może zdarzyć. Ale zadajmy sobie pytanie, czy diabeł mówi prawdę? Któż nas będzie oskarżał? Biblia mówi, że mało tego, tak jak przez krew Jezusa dostąpiliśmy pojednania, zbawienia, tak też mamy pełnię życia. Chlubimy się Bogiem, chlubimy się Jego chwałą, chlubimy się Jezusem Chrystusem. A spojrzyjmy jeszcze dalej do listu do Rzymian, I spójrzmy do 8 rozdziału, od 31 wersetu. Cóż wtedy na to powiemy, jeśli Bóg za nami, któż przeciwko nam? Kochani, któż przeciwko nam, jeśli Bóg jest po naszej stronie? Kto będzie oskarżał wybranych Bożych? Przecież Bóg nas usprawiedliwił. Jakżeby On, który nas usprawiedliwił, nie miał nam darować teraz wszystkiego? Niektórzy mówią, że to jest otwarta furtka do tego, żeby sobie grzeszyć, dowolnie grzeszyć. Nie wiem, czy ktoś tak myśli, bo jeżeli ktoś tak myśli, to dla mnie to oznacza, że ten człowiek nigdy nie był zbawiony, ponieważ ciągnie go nieustannie do grzechu, do zła, do przekleństwa i tyle. Jeżeli ktoś ma takie myślenie, no to ma problem ze zbawieniem, z przebaczeniem swoich grzechów i tutaj powinien zrobić porządek w swoim życiu. Ale nie powinien w najmniejszym stopniu uważać, że wszyscy myślą dokładnie tak jak on, bo to jest nieprawda. List do Galacjan w rozdziale 5, 13 wersecie mówi tak: bo wy do wolności powołani zostaliście, bracia, tylko pod pozorem tej wolności nie pobłażajcie ciału, ale służcie jedni drugim w miłości. Tak wygląda życie wierzącego człowieka. Wolność od grzechu, wolność w Jezusie Chrystusie nie jest wykorzystywana do tego, żeby żyć według własnego widzimisię. A jak żyjemy? No a teraz odezwie się chór według przykazań. Nieprawda. Nieprawda. Żyjemy według ducha. Według ducha. Duch Święty nas prowadzi. Duch Święty wskazuje na to, co właściwe i co niewłaściwe. Duch Święty uczy nas tego, co dobre i wskazuje na to, co złe. Duch Święty daje moc do tego, żeby żyć świętym życiem. My jesteśmy ludem, który jeśli już żyje pod jakimś przykazaniem, to jednym, jedynym przykazaniem, które jest uważane za największe z przykazań, a mianowicie tym, które mówi: będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swojego, z całych sił swoich, z całego umysłu swojego, a bliźniego swojego jak siebie samego. Jeżeli uznamy to przykazanie za rodzaj przykazania, według którego musimy żyć. Dobrze, niech tak będzie. Ale pamiętajmy, że miłość to jest rzeczywistość, której nie da się w żaden sposób nakazać. Miłość to jest rzeczywistość, w której żyjemy dlatego tak, a nie inaczej, bo chcemy tak żyć. A dlaczego chcemy tak żyć? Dlatego, że wiemy, z czego nas Bóg wyzwolił. Wiemy, od czego nas uratował. Wiemy, w co tak naprawdę dzisiaj powinniśmy wkładać nasze serca, nasz umysł, naszego ducha, naszą duszę, wszystkie nasze siły. W Jezusa Chrystusa. Bo Jezus Chrystus jest wszystkim, wszystkim, co mamy. Stare nasze życie zostało nam zabrane. Nie ma starego życia. Nawet nie potrafimy do niego wrócić. Jeżeli naprawdę umarliśmy dla starego życia, to nie możemy do niego wrócić, bo go nie mamy już. Nie mamy go już. Któż więc będzie oskarżał wybranych Bożych? Kto będzie ich potępiał? Jezus Chrystus, który umarł, więcej zmartwychwstał, który jest po prawicy Boga, ten przecież stawia się za nami. Takiego mamy Boga. Taki jest ten Bóg, który nas uwolnił od przekleństwa grzechu, od przekleństwa życia pod starym przymierzem, starym zakonem. Tak, zakon miał nas ostrzegać, przestrzegać przed grzechem. Zakon miał też nas odprowadzić do Chrystusa. I w jednym i w drugim przypadku zakon znakomicie się spisał. Ale życie mamy w Jezusie Chrystusie. Życie mamy w Jego świętej krwi. Życie mamy w przebaczeniu, które płynie wprost z Jego krzyża. Któż więc będzie nas potępiał? I pytanie, co nas może odłączyć od Chrystusa i od Jego miłości? Nic. Nie ma takiego stworzenia, które mogłoby nas odłączyć od miłości samego Jezusa Chrystusa. Biblia powiada, że jesteśmy usprawiedliwieni z wiary i mamy teraz pokój z Bogiem. Pokój z Bogiem przez Pana Jezusa Chrystusa. Przez wiele, wiele lat swojego życia, a dokładnie 27, nie miałem pokoju z Bogiem. Chociaż byłem bardzo religijnym człowiekiem.
I chociaż jako katolik codziennie byłem na mszy, nie miałem pokoju z Bogiem. I nie chodzi o to, co czułem, ale ja to wiedziałem, że nie jestem pojednany z Bogiem. Pomimo spowiedzi, pomimo komunii, pomimo pielgrzymki, nie byłem pojednany z Bogiem. Wszystko to przyszło wtedy, kiedy powierzyłem swoje życie Jezusowi Chrystusowi. Przyszedł pokój do mojego serca. U mnie wyraziło się to w bardzo praktyczny sposób. Z człowieka, który był nerwowy, który leczył się w ten czy w inny sposób z powodu nadkwasoty żołądka wynikającej właśnie ze stanu nerwowości, przyszedł zupełny pokój, odpocznienie. Ja nie muszę się lękać. Ja nie muszę chodzić w strachu. Chrystus przecież umarł za mnie, kiedy byłem słabym człowiekiem, nędznym człowiekiem, grzesznikiem. Wtedy, kiedy albo o nim nie myślałem, albo wydawało mi się, że własnymi siłami mogę sobie gdzieś zaskarbić Bożą wdzięczność. On umarł za mnie i to była skuteczna ofiara. Przyjąłem ją poprzez wiarę. Uwierzyłem Jezusowi, że umarł za mnie. Uwierzyłem Mu. Dlaczego miałem Mu nie uwierzyć? Przecież widziałem krzyż. Przecież wiedziałem, że do tego krzyża go przybijano z powodu grzechu. Czy ja byłem bez grzechu? Oczywiście, że nie. Jak więc mogłem nie uwierzyć, że także za mój grzech poszedł On na krzyż? A skoro to wszystko zrobił, to jak dzisiaj mam uwierzyć, że On mi to wszystko po prostu odbierze? Zemści się na mnie za moje niedobre życie, niedobre postępowanie. Ilu z nas tak myśli? Ilu z nas zna Boga jako takiego mściciela, który z kijem w ręku tylko czeka, żeby komuś przyłożyć za jego złe postępowanie? Skąd mamy ten obraz? Nie chcę się wyzłośliwiać, więc każdy niech sobie sam odpowie na to pytanie. To nie jest prawdziwy obraz Boga. Mój Bóg jest Bogiem miłości i przebaczenia. Jest Bogiem zwycięstwa i nadziei. Jest Bogiem chwały. Jest Bogiem wolności. Jest Bogiem miłości. Jest Bogiem dobroci. Tak, to jest Bóg, który mówi prawdę. I ta prawda brzmi też także w ten sposób. Jeśli mi nie uwierzycie, pójdziecie na śmierć. Pójdziecie na unicestwienie. Tak, to jest też przesłanie Ewangelii. Ale jeśli już mu wierzę, to jestem bezpieczny w nim. Pomimo tego, że czasami powinie mi się noga.
Pomimo tego, że czasami zdarzy mi się jakaś słabość i grzech. Jestem Jego. Jestem Jego własnością. Należę do mojego Pana. Jestem w Nim bezpieczny. Nic złego stać mi się nie może. Dziękujmy Bogu, że właśnie takiego dał nam Zbawiciela. Dziękujmy Bogu, że właśnie w takim Zbawicielu możemy chodzić, możemy żyć. Że przez takiego Zbawiciela możemy przychodzić do naszego Pana. On codziennie, bez przerwy wstawia się za tymi, którzy są Jego. Amen.